Kręcić, kręcić, uwodzić i nęcić, kręcić, kręcić, uwodzić i nęcić.
Dziewiątego grudnia w Szkole Tańca Duende odbył się konkurs pole dance. Najbardziej zadziwiającym punktem programu okazał się pole dance w męskim wykonaniu.
Się wpychać, bić się i prężyć, lecz nie nadwyrężyć.
Bardzo dużo osób jest zszokowanych, ale zszokowanych w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Głównie starsze osoby uważają, że przez to jestem strasznie odważny.
Panowie dopiero zaczynają u nas w Polsce. Mają trochę przody, bo są silniejsi, jeśli chodzi o bardziej męskie figury.
Jeżeli jakiś facet się w tym odnajduje, to jest jego ekspresja, no to super.
Bardzo zły, bardzo zły.
Jednak jest ten stereotyp dziuni na rurze, jak to tak mówią, i to nie zniknie.
To, w jakiej formie on jest już teraz, zdecydowanie zaprzecza temu. <laughs> Jest to akrobacja.
Ja pole dance traktuję jako formę sztuki.
Uwodzić i nęcić, robić, uprawiać, wciąż się zabawiać.
Czasami jest, są jakieś śmiechy, ale w takich sytuacjach po prostu mówię tym ludziom, że zapraszam cię na salę, spróbuj zrobić chociaż jedną dziesiątą tego, co my robimy na tej rurze i wtedy porozmawiamy.
Poskramiać, w przerwach coś nucić, wyjść do...
Wkrótce odbędą się pierwsze Mistrzostwa Polski w męskim pole dance. Czy ta forma aktywności fizycznej panów stanie się normą?
Bardzo zły.